Myśli Stanisława Wojnara, jak w rosochach, wybujałe, ujęte w klamry poezji, są próbą podsumowania dotychczasowych osiągnięć w życiu prywatnym, zawodowym, jak i twórczym. Próbuje otwierać się na nowe możliwości w życiu. I to cały czas. Jak dojdziemy do końca tego tomiku, to zauważymy, że pan Stanisław Wojnar jest głodny życia do końca. Tak bym to delikatnie powiedział. Czy to tylko ziemskie rozterki w tym tomiku?
Bóg patrzy na ręce, one fakty tworzą. Nakreślają znak krzyża, pielą, sieją, orzą, z żelazem pracują. Domostwa sposobią, wyrastają mury. Metal preparują przeróżnej natury. Orąż, podejmuj. Spracowane czule główkę dziecka gładzą. Gdy boli, przytulą, lekarstwo podadzą. Niedolę uśmierzą. Lecz gdy ktoś chce skrzywdzić, to te same dłonie w pięść się zacisną i staną w obronie. Ciosem odpowiedzą. Po latach strudzone spoczną na kolanach. Lecz ich dola do końca jeszcze nie spisana. Wciąż czynem pulsuje. Aż zimne i zżarte, nasiąkłe trudami, stwardniałe od pracy, czarne spękaniami, na piersiach skrzyżują.
Proszę Państwa, temat motyw rąk występuje w całym tomiku. Mimo że cały tomik jest zatytułowany W rosochach myśli, to jednak motyw rąk występuje w każdym rozdziale, w kilku wierszach. Są to ręce właśnie. Nie chciał Pan przeczytać pierwszego wiersza poświęconego mamie.
Mamie.
Tak jest. To były ręce matki. To ja tylko dopowiem, że wiersz Ręce matki to jest taki bardzo melancholijny, wspomnieniowy wiersz, w którym pan Stanisław przywołuje pamięć swojej matki. Przypomina sobie Dziwne śnienie. Odczuwa z najświętszą tkliwością rąk miłych ujęcie. Mamcia kołysała.
Tak, no tutaj chodzi o to, że no, mamuśka, ojciec był tą głową w domu, bo u mnie, ja pochodzę z takiego starego lwowskiego, dobrego, tradycyjnego domu, gdzie ojciec głową, ale mamuśka zawsze szyją, która tą manipulowała tą głową. No i wszystko, co się w domu działo, to się działo pod jej auspicjami. Tatuś to tylko firmował w zasadzie. A ten wiersz jest oparty nie tyle na moich wewnętrznych relacjach, co na obserwacji tutaj obecnej mojej siostry i poczynania mamusi właśnie z nią. Bo ona nosiła warkocze, mamusia ją zaplatała i tutaj jakby te spostrzeżenia z tego okresu przelałem na papier, tworząc ten wierszyk. To była no taka inspiracja
A jest także wiersz Pamiętam, w którym pan przywołuje swojego ojca. Mam wciąż przed oczyma ów pokoik z półcieniem, ciepły głos ojczulka, do siebie go tuląc mocno na ostatek. Cały rozdział pierwszy, Ręce matki, to jest jakby pokazanie strony rodzinnej swojej, relacji z mamą, tatą, no i później swoje relacje względem swoich dzieci i wnuczek.
z dzieci. Tak.
Ale pojawiają się kolejne ręce, kolejnego pokolenia. Jak serce boli i jak smutno, gdy trzeba czekać na bliźniego. Chociaż malutkie te rączyny, to są gotowe, by stworzyły girlandę szczęścia wokół szyi. Do wieczora, mamo. Bardzo taki ujmujący. Niechże cię uściskam, mamusiu kochana, zanim mnie opuścisz.
To jest wiersz z kolei inspiracja do tego wiersza. Moja mamusia bardzo późno podjęła pracę zawodową. W zasadzie ona podjęła pracę w zakładzie włókienniczym w drugiej armii dopiero w momencie, gdy ja poszedłem na studia do Krakowa. To była taka sytuacja dla mnie bardzo niekomfortowa, bo ja do tej pory mam żal do siebie.
To jest próba zatrzymania w czasie ukochanego obrazu i odczuć na zawsze. Świtu nastanie. To już jest taki obraz harmonii życia codziennego. Jest już pan starszy, dojrzalszy. Poeta dojrzewa. Wszelkie obrazy, które widzi, przenosi na papier. Nabiera wciąż nowych doświadczeń, poznaje piękno natury, piękno miejsca zamieszkania. Zwraca na to uwagę, poznaje piękno kobiet i przeżyć duchowych. Znajdziemy tutaj wiersz Oczyma serca, w którym pojawia się właśnie ona, kobieta. Tego wieczora poznałem cię taką, jesteś taką właśnie. Jesteś ta dziewczyna, co z figlarnym błyskiem w oku radość nieci. Pan zapamiętał, że to tego wieczora.
Tak. No to już 52 lata temu.
Mógłbym to jeszcze obrazowo domówić, że to było w wąskiej szyi, przedsionka i tak dalej. To Państwo sobie doczytacie. Ale opis kobiety to także miejsce zamieszkania. Jest obok wiersz Jak to dziewczyna. O czym tutaj pan Stanisław pisze? Oczywiście o mieście swoim. Jakie to miasto?
Bielawa.
Tak jest. Jakże jest powabna ta moja mieścina przy kusej sukience, w tej bieli niewinna i urocza wielce. Kusi jak dziewczyna. Kto może tak pięknie pisać o Bielawie, o swoim mieście?
No, dziadek, który prawie całe życie swoje spędził w tej wiosce.
Trzeba dodać, że pan Stanisław jest spełniony w życiu rodzinnym i zawodowym i może sobie tak pozwolić pisać.
Który jest. No, bym zgrzeszył, jakbym negował, że nie, bo tak. Miałem to szczęście, że pracując zawodowo robiłem to, co lubię, jeszcze mi za to płacono. Nie? No to, tylko że później rozstanie z tą pracą to nie polecam nikomu, bo do tej pory nie mogę się odnaleźć, znaleźć sobie jakiegoś substytutu, co by mi to jakoś zrekompensowało, zastąpił. Ciężko się w ten czas rozstaje. Najlepiej jak się idzie do pracy z obowiązku. Nie? W ten czas to już za pięć druga bierz kapotę, rym do tego i robotę i do domu. A jak się robi to, co się lubi, to Małżonka tylko na tym cierpi, no bo obiad to jest 15 razy przegrzewany, bo miał być, jeszcze go nie ma, no bo to jeszcze 5 minut, jeszcze to, jeszcze tamto. Prawda? No, albo szybciutko obiad i z powrotem do zakładu, prawda? No, tak to było. Ale do tej pory szkoda, że tego już nie ma. Ta bawełna była jednak siłą napędową tego miasta. A teraz tak troszeczkę mi tutaj za cicho. Nie słychać krośni, a szkoda.
Poeta dojrzały w wierszu Podglądnięte tak określa swoje chęci. Kiedy noc rozpostrze aksamit gwieździsty, przez dziurkę od klucza zerkam ku marzeniom. Poeta wciąż marzy. Marzy najczęściej właśnie kiedy?
Noc to jest okres, no ale to jest u mnie to znowu bardzo prozaiczne wytłumaczenie. Ja w tej chwili jestem już w wieku marynarskim. To znaczy mam tak zwany sen wachtowy. 4 godziny i zmiana wachty. Czyli muszę, jak chcę tą noc spędzić w miarę normalnie, no więc staram się usnąć około północy, żeby czwarta, najpóźniej tam piąta, być up do góry już wyspanym, bo jak te godziny zaburzę, no to noc jest zmarnowana. No ale w ten czas właśnie przychodzą te marzenia. Z tego się nie wyleczyłem i to już jest skaza do końca życia. Z tego się człowiek i nie wyrosnę z tego słowo rajca.
Czyli pan Stanisław cały czas podgląda przez dziurkę od klucza. W wierszu Mój świat takie słowa. Noszę w sobie mnogość obrazów wyśnionych, myślą malowanych. Moc paralel znajduję w przeszłości.
Tak, no bo Bożeż kochany, do tej przeszłości spotkałem się w internecie z takim zarzutem, że o, bo ty piszesz ciągle o tym, co było. No Matko Boska, to co będzie, to co to jest? 6 deseczek w takim kształcie, krzyżyk mi postawią. To o czym tu pisać? Prawda? To lepiej sięgać do tyłu, bo tam było weselej też. Byłem młody, silny, zdrowy, jeszcze komuś potrzebny. A teraz? Chociaż z tego, co mnie otacza współcześnie, też nie rezygnuję, bo staram się właśnie przez te paralele szukać i starać się jakby zderzyć to, co było, z tym, co jest, albo z tym, co będzie. No, te konfrontacje różnie wychodzą, no ale staram się to robić.
Pan Stanisław cały czas się uśmiecha do historii. Dalej to wyrażamy w kolejnych wierszach. Ja tylko wskażę wiersz o rękach, kolejnych rękach, to co pan wcześniej mówił, muśnięcie. Daj ucałować twoje dłonie, niechaj je dotknę usta stare, bo serce pełne ponad miarę. To już są ręce ukochane.
Tak. Jest tutaj to moje szczęście osobiste zresztą ze mną. I to porównać. To jest jakby retrospektywne spojrzenie na to, z pewnego dystansu, prawda? To, co ja czuję, to ja doskonale to wiem i mógłbym to w bardzo lapidarny, krótki sposób przekazać na papierze.
Brzydszym językiem.
Tak.
Mhm.
Ale tu chodzi o to, żeby spojrzeć na to, że tak samo może się czuć jeszcze ktoś, prawda?
Mhm.
I teraz sposób pokazania tego, żeby nie był taki drastyczny, prawda? Bo to jest też jakiś fragment życia człowieka.
Czyli jako fakt. Mhm.
Ale podane w sposób taki spolegliwy.
Panie Stanisławie, został nam ostatni wiersz. Nie chciałem jednego tematu poruszać. Teraz pan powie, o który chodzi. Ale wybrałem ten wiersz specjalnie na koniec. Siwe.
O, konie.
Nie wiem dlaczego, ale w połączeniu ze strasznością. No dobrze. Przyszła bezdźwięcznie, zdobna w kosy siwe, które do pasa jej niemal sięgały. Siwą klacz swoją trzymając za grzywę, obie srebrzyste, zda się, rozmawiały. Czeluście nocy na moment zajaśniały, świetlisty akcent nimi wprowadzając. Czyżby to dla mnie owy spektakl cały? By w czernie uwieść to, co w sobie mają, cennego wciąż żywi, gdy ducha oddają. Piękna i straszna i taka cichutka. Ani oddechu nie słyszą swojego, klacz jest dorodna, rosła, niemalutka. Z głową, co dźwiga krzynę smutku tego, który przywiera do lic umarłego. Kiedy w zaświaty na grzbiecie wędruje, wiedziony dłonią włodarza onego, co miękko ruchem klaczy powoduje. Zbudzić się już trzeba, wszak jeszcze ból czuje.
Tak, no to jest próba przedstawienia też tego takiego niedobrego momentu, kiedy człowiek sam sobie mówi papa i przenosi się w niebyty i tu jest wpleciony motyw wierzeń Indian, gdzie dusza odjeżdża na siwym koniu. I to wykorzystałem w tym wierszu właśnie, żeby jakoś bardziej plastycznie może pokazać tą wędrówkę tej duszy na tą drugą stronę.
No a poza tym koń. Ja nie mogę mówić o koniach, bo jak zacznę, to nie skończę. To mi zawsze w pracy mówię, ze Staszkiem nie rozmawiajcie na temat koni, bo zagada na śmierć. To jest bardzo ukochane przeze mnie zwierzę, ale właśnie ten moment tych wierzeń i to wykorzystanie tego konia bardzo mi właśnie pasowało do tego, to mi pomogło ułożyć właśnie ten wiersz.
Koniom poświęcił mimo wszystko tutaj pan też wiele miejsca. Ja specjalnie dzisiaj nie czytałem strof o koniach, ponieważ został poświęcony temu tomik Osiodłane myśli w 2016 roku. Ale mimo wszystko konie tutaj też występują w różnych sytuacjach wojennych, padoki, stepy.
Tak, no bo człowiek, no istota rozumna, pisze, literatura jest przesycona opisami, czy to bohaterstwa, czy poświęcenia. Człowiek, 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 człowiek. Ale na tej wojnie nie tylko ten człowiek wojował, ale i to biedne zwierzę też, zwłaszcza że ono nie miało bladego pojęcia o tym, co się z nim dzieje, prawda? On był prowadzony tam i on ponosił takie same obciążenie. Takie same obciążenie z takimi samymi konsekwencjami, jak i ten żywy człowiek się spodziewał. Człowiek wrócił, dostał medal, dostał pomniczek jakiś tam, jak go ukatrupili, a ten zwierzak, co kości jeszcze poobgryzały psy po nim, prawda? No więc ja się tak zawziąłem, żeby trochę i o nich też napisać, żeby po im też jakąś laurkę wystawić. Zwłaszcza, że tak jak mówię, nie one były autorami tych wszystkich niedobrych poczynań, które spotykały i ludzi, i ich.
Panie Stanisławie, o koniach już dość. Ja tylko dopowiem, że rzeczywiście pan Stanisław o koniach mógłby oczarować każdego i zaraża tą pasją wszystkich, którzy go słuchają. Ale ważne jest to, że oprócz tego, że był pan instruktorem jazdy konnej, jeździł pan konno, muzykował pan, coś co było też potrzebne w jeździe konnej i na przemian. Pisze pan wiersze. Muzyka też jest ważna.
O, to
Czyli jakby takie trzy dziedziny, które są bardzo spójne. Komuś może się wydawać, że to są osobne sprawy, ale ta rytmika w wierszach u Stanisława Wojnara występuje i jest ważna.
no,
I te takty ciągle występują.
to jest właśnie, to jest pozostałość tych działań muzycznych. Ja przez 30 chyba 8 lat Praktycznie drugim moim zawodem było muzykowanie. To się było takim klezmerem. Nas było trzech braci, wszyscy trzej żeśmy grali. Także ta muzyka to od najmłodszych lat siąkła we mnie. Właśnie zacząłem się parać pisaniem tak dopiero tak bardziej na poważnie podczas studiów, jak mi instrumentu brakło, zanim udało mi się dostać do orkiestry uczelnianej. Bo to przez pewien okres czasu nie było ani klarneciku, ani saksofonu, ani fletu, no to na pióro i w ten czas próbowało się coś w ten sposób podziałać. No, bardzo mile wspominam ten okres, a ta spójność z tym, co mówił pan Rafał, rytm jest tak samo potrzebny w muzyce, jak i w jeździectwie, bo bez tego anglezowania nie będzie, prawda, bo będzie się jeździec rozstawał z figurą konia, prawda, bo jak pod tak będzie z nim współpracował. I to samo jest w poezji klasycznej, gdzie rytm wiersza jest bardzo istotną rzeczą.
Panie Stanisławie, pięknie żyć, to żyć tak jak pan. Muzyką, wierszem, jazdą konną.
Ja bym to nazwał inaczej. Po prostu trzeba się umieć cieszyć tym, co człowiek posiada. Z tych takich malutkich rzeczy. Radość można sobie złożyć z najmniejszych takich okruszków, prawda? Bo na tą wielką, taką sążnistą, wypolerowaną, to nie ma co liczyć. To jest tam gdzieś daleko poza naszym zasięgiem.